Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 19 z serii Od Zera do Jockera. Na dzisiejszy odcinek zaplanowałem sobie kolejne żniwa, natomiast jak możecie zauważyć, mamy piąty dzień późnego lata, więc terminy naprawdę już konkretnie gonią. Z rana tutaj w grze, bo tak jakoś między 8 a właśnie 10 popadywał lekki deszczyk, więc ja stwierdziłem, że sobie pojadę, zacznę gruberować i zgruberuję sobie już jedno pole po jęczmieniu. Przestało padać, więc ruszamy kosić. Na razie traktora nie będę brać, ponieważ będę kosić te największe pole z rzepaku i ono pójdzie od razu do sprzedania. Więc poza odcinkiem zamówiłem tira. Dostałem telefon, że tir już stoi, więc ruszamy i jedziemy mucić. Zobaczymy, jak to będzie sypać w ogóle. Czy ja tutaj się zmieszczę? Zmieszczę bez problemu. Dobra. Sam jestem ciekaw, jak mi to będzie sypać ten rzepak. Teraz już nie pamiętam, czy dałem raz tam nawóz był rozsiewany, czy ja to dwa razy tam rozsiewałem. Już nie pamiętam, trochę za dużo tych pól i po sezonie z czegoś będę rezygnować. Natomiast te większe pola, które mam, no to będę chciał sobie je pozostawić. Zresztą ja chyba już o tym mówiłem w poprzednim odcinku, że z tych wszystkich małych pól, żebym tu nie wyjechał, nie ma. W poprzednim odcinku już mówiłem, że z tych większości małych pól będę chciał zrezygnować. No i postaram się tego trzymać. Tutaj też ktoś się buduje. Ło, ale wjechałem w krzaki. Tutaj jest fajna łąka. No ja łąk nie będę brać w żadne dzierżawy, ani nie będę kupować. Mam tylko krowy z... Nie, krowy, kury tylko. Żadnych krów ani świń nie mam. Więc mi trawa jest niepotrzebna.
Ojejka, mógłby trochę szybciej ten bizon jechać, tak z 28 do 30 to by było git. Ale już pomału dojeżdżamy, więc zaraz się przekonamy, jak mi tam będzie sypać ten rzepak. No, gdzie ty tą beczką pojedziesz? Tylko żebyś no nie kręcił tutaj. Już się nie zmieścisz. Już tam trąbią z tyłu. Jak mam jechać? Kurwa jego mać, jak jadą samochody. Czego trąbisz, cymbale? No, wjedź mi w ten header, to jak cię ciulnę, to zobaczysz. No tutaj po prawej stronie już, jak widzicie, ciężarówka stoi. Ja sobie zjadę tutaj na tą stronę. Tam mam trochę mało miejsca. Tutaj po lewej i po prawej też jest mój rzepak. I tam dalej też jest mój rzepak. Gdzieś tutaj miałem łąkę. A w sumie dobra. Ta akurat nie jest moja łąka, ja tam mam kawałek dalej. O właśnie. I znowu się trzęsie ten wózek. Jak widzicie, co jest grane? Znowu jest jakiś błąd. Znowu się jakieś mody najwidoczniej muszą gryźć. I tak samo się działo właśnie z tym niebieskim. Trzęsie się jak galareta. O, już zaczyna podskakiwać. Nie wiem, które te mody się gryzą, ale było wszystko git. No, trudno. Mam nadzieję, że nie będę zmuszony trzeciego kombajnu próbować, bo chyba mnie naprawdę coś trafi. Dobra, zdążę, zdążę.
Oki. Dobra, sieczkarnia rozłożona. Wszystko rozłożone. Czy można spuścić? O, dobra. Jeszcze sobie to motowidło podniosę. No nie mówcie, że będzie, że jest za mocno mokre. No i chuj. No i po koszeniu. Dobra. Trzeba przewinąć trochę czasu. No nie, znowu deszcz. Dobra, przewijamy do następnego dnia. Szósty dzień. Synchronizacja. Dobra, zobaczymy teraz. O, git. Jedziemy z tym koksem. Zobaczymy, jak to będzie sypać. No, także mamy szósty dzień już. Ja mam chyba ustawione na 6 dni, że jeden sezon trwa. Sezon. Jedna pora roku. Więc no, terminy teraz to już całkiem będą gonić. Ale też dlatego, że ja tutaj większość siałem na wiosnę. Dlatego też większość zbóż mam do koszenia, jak jest bardzo późne lato. Więc dlatego też to tak wygląda. No teraz na pewno będę chciał już posiać na jesień. Chociaż połowę pól, żeby już normalnie zacząć w następnym sezonie wszystko mucić.
Sieczka jest? Jest sieczka, dobra. Jest git. Teraz sobie jeszcze tak myślę, czy czasami nie zrobię po prostu jeszcze jednego odcinka tylko ze żniw. Nie wiem, zobaczę, może to będzie pszenica, albo to będzie owies. Zobaczę, zależy, którego mam więcej. Tego, którego mam więcej, to raczej chyba nie będę nagrywać. Chociaż teraz tak myślę, że skoro mam ostatni dzień późnego lata, w grze jutro się rozpocznie pierwszy dzień wczesnej jesieni. A bizonem to wie pewnie większość, jak to się kosi, że nie idzie to zbyt jakoś szybko, więc chyba będę musiał wypożyczyć jakiś kombajn, jeszcze jeden i kosić na dwa. Też tak samo sobie postanowiłem, że w tej serii nie będę starał się zatrudniać pracowników. Co jest grane? A co jest? Kurwa mać. Że nie będę zatrudniać pracowników. No ale z racji tego, że... Sorry, tego nie widzieliście. Z racji tego, że udało mi się zainstalować mod Season. No i mam już w końcu te pory roku tutaj i temperatury. No to nie sądziłem, że to aż tak tutaj mi ten czas pokaże. Więc chyba będę zmuszony zatrudnić jakiegoś pracownika oraz wypożyczyć kombajn, ale to zrobię po tej żniwach rzepaku. Zresztą jak widzicie, na koncie mam tylko 271, sorry, 273 euro na dzień dzisiejszy.
Więc z jednej strony dobrze, że już od razu będzie tutaj ten rzepak szedł na sprzedaż. Przynajmniej trochę kasy zarobię. No i przejechałem tam i z powrotem. I mam 63%, więc no tak na rzepak jest ok. Obawiałem się, że będzie gorzej, ale nie jest źle. No, także myślę, że jak dojadę do końca, to będzie gdzieś, strzelam się, nie no 75, nie no tak gdzieś koło 80, 85 może. Jakoś tak mi się wydaje, że gdzieś tak będzie. No, bardziej chyba 80, bo tutaj no tutaj chyba mniejsza dawka poszła nawiezienia. A tutaj już idzie już szybciej. Trochę nierówno jest rozsypane, więc są momenty, że sypie troszeczkę mniej. No i tak jak myślałem, że dojadę do końca, to będzie 80%. Przejadę w tamtą stronę i będzie git. No tu pod górkę. Zresztą no jak widzicie, gram też na modzie mod zakopywania. No tu już idzie całkiem wolno. No jedź, kurwa mać. Dobra, to przejadę jeszcze jedną w tą stronę. I może z powrotem. Zobaczymy, jak to tutaj pójdzie.
No, także całego tutaj nie będę kosić na odcinku. Ja sobie to skoszę resztę już poza odcinkiem. No i te małe tam też będę już kosić poza odcinkiem. Nie chcę po prostu, żeby ten odcinek był jakoś nie wiadomo jaki długi. Zresztą i tak ten poprzedni odcinek, jak kosiłem jęczmień, no to wyszedł coś koło 40 minut. Dobra, ja zacznę sobie w tą stronę jechać. Rułę już mogę wysunąć. Dobra. No to pierwsze sypanie. Czemu nie chcę sypać? Co jest znowu grane? Czemu mi nie chce sypać? O, sypie. Już myślałem, że ta przyczepa jest jakoś dziwnie skonstruowana, że nie przyjmuje zboża. Oki. No to jedziemy dalej. Albo wiecie co, ja sobie teraz tak pomyślałem, że ja może zrobię cięcie i jak nakoszę całego tego tira, to ja się może jeszcze raz do was odezwę i pojedziemy to sprzedać.
Także chyba tak zrobię. Więc no widzimy się, jak już będzie cała naczepa zasypana. I jak nie zapomnę, to jeszcze wam jedną rzecz muszę powiedzieć, ale to pod koniec. Także widzimy się za chwilę. No i jestem. Jak widzicie, już końcóweczka mi została. Niestety nie wyszło mi wszystko do zbiornika. Także jeszcze teraz ten kawałeczek tutaj domucę. Ok. No, także całe pole poszło. I szczerze wam powiem, że spodziewałem się, że on tutaj jednak lepiej mi sypnie. Specjalnie zamawiałem tira, żeby przyjechał tutaj odebrać. A tu się okazało, że jest... No i znowu mi nie chce sypać. Co jest? O. Co? O co tu chodzi? Ej, no co jest? Aha, bo jest 0. No jest, dobra. No i wytraciłem wątek, już nie wiem, o czym mówiłem. Aha, mówiłem o tym, że zamówiłem specjalnie tira, żeby tu od razu na skup z tym jechać. Bo myślałem, że to będzie tak fajnie sypać, a to się okazało, że to wyszło tylko jakieś chyba nawet nie pół przyczepy. No, równe 50%. 20 ton z tego kawałka tutaj. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy niedobrze. Ale dobra. Jedziemy sprzedać. Ale aha, czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Rzepak. No, nie jest już najwyższa cena. Ale dobra, tylko teraz tu, nie tu, tu. W którym jest najwyższa cena? 1012 i stoi skup Wieniawa. Gdzie to jest?
Tutaj. No, czyli koło mojego gospodarstwa. Dobra. To ciśniemy tam. Dalej, grucha. Jechaj. Dalej, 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 bo ja nie mam czasu. No, dobra, także manikiem sobie ciśniemy. Ty! Bardziej nie szło ściąć tego zakrętu? Dzbanie. No tutaj nie lubię tych samochodów tutaj, oni tutaj jadą środkiem. Dlatego ja też zjeżdżam, a ciężarówki to już całkiem. Nawet nie zjedzie, nie? Dobra. No to jakieś 20 tysięcy powinno wpaść. Jak to jest po 1000, ja tutaj mam równe 20. Ło, 20 ton. Tak, dobrze liczę? Chyba tak. Zresztą zaraz się okaże. Dobra, ile jest? A nie, to jest 9 ton. Chyba że teraz... A to ja już nie wiem, jak to tutaj jest liczone. Ja już nie wiem, czy ja mam w końcu 20 ton, czy 9 ton tylko. No zaraz się okaże. No i zarobiłem 20 528 zł. Czyli miałem 20 ton. Czyli ta waga źle waży. Najwidoczniej.
Dobra, także, albo czekajcie, ja się może przełączę. O. Także co, ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli dotrwałeś do końca, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i napisz mi w komentarzu dotrwałem, dotrwałam, a ja przypnę ci serduszko. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Aha, i jeszcze jedną rzecz miałem wam powiedzieć. Planuję jeszcze jedną polską serię, natomiast taką już typowo, typowo polską. Chciałem z tej zrobić typowo polską, no ale no mam już na gospodarstwie parę nowych maszyn, nowe przyczepy. Co ja tam jeszcze mam? Aha, John Deere'a mam, także no to już nie jest tak do końca typowo polska seria. No ale jakiś tam kawałek polskiej serii jeszcze jest. No ale chcę jeszcze jedną serię właśnie rozpocząć i serię na mapce Felsbrunn planuję zakończyć. Myślę, że teraz w nowym roku 2021 wpadną może ze 3-4 odcinki jeszcze i będę już tam kończyć rozgrywkę na tej serii, więc no, seria na Felsbrunnie pomału się kończy. No a planuję coś jeszcze jednego z polskiej serii, również na polskiej mapce. Prawdopodobnie będzie to na tej samej mapce właśnie co tutaj gram, czyli też na Woli Brudnowskiej. Z tym, że w innym miejscu będę miał pola. No i na pewno będę chciał rozpocząć nie tak jak tutaj, że rozpoczynam nagrywanie i czy tam całą serię rozpoczynam już z ponad 20 hektarami, tylko po prostu tam już będę chciał systematycznie rozwijać to gospodarstwo, dokupować nowe maszyny, więcej maszyn, więcej pól, rozbudowywać właśnie areał. No, jest plan, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. Jeżeli tylko uda mi się ogarnąć jakieś fajne, małe polskie gospodarstwo, <clears throat> które będzie pasować mi właśnie na tą właśnie polską serię, to na pewno ona już wyruszy, ale kiedy, no to nic nie będę tutaj obiecywać, no bo tego jeszcze sam nie wiem.
Także jak coś będę już wiedział, coś będzie ogarnięte, no to na pewno się o tym dowiecie. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie. Zostaw łapkę w górę, suba, komentarz i widzimy, w sumie się nie widzimy, tylko słyszymy się już w następnym odcinku. Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Strzałeczka.